No, siema maniacy kolejowi. Jakby to powiedzieć, polecimy jeszcze sobie dalej tory. No bo niestety to nie jest koniec, tak? Muszę coś z tym dalej zrobić. Czyli korek, że tak powiem, i ciąg dalszy, nie? Tam, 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 tam i pod spód. I tak trzeba to zrobić dzisiaj. Trzeba to kiedyś w ogóle zrobić. Człowiek czasu nie ma. To stara się jakoś to podzielić ten czas, nie? Także dobra. Mm. Do styroduru i dłubane. Także nic więcej tutaj nie poradzę. Muszę po prostu wziąć korek po długości w lewo i ustawić wszystko tak jak trzeba, nie? Pewnie będzie też przycinanie, no, bez tego się nie obejdzie, ale mam jeszcze mały dylemat, czy na zakrętach dać te fleksy takie sztywne, czy dać te fleksy takie bardziej gumowate, nie? Bo mam, mam dwa rodzaje. Mam takie o, co chodzą jak gumka i mam takie o, co jak zrobicie tak, to tak zostanie, nie? O tak. I to są te fleischmannowe sztywne, nie? Bardziej. I chodzi mi o tutaj ten, zaraz pokażę, o ten zakręty, nie? Bo tam mam dwa ustawione właśnie te sztywniejsze, a tu już mam gumowane ustawione. I te sztywniejsze robią się takie kanty, bo nie mogę ich równo ustawić, nie? Także chyba zmienię je na te, na te gumowane, o na te. A potem sobie z tych sztywniejszych, czyli zakręty zrobię z tych gumowanych, a potem z tych sztywniejszych to tutaj, widzicie, o, one tak zostają, tak jak się je ułoży, tak zostają, nie? Z tych sztywniejszych po prostu zrobię rozjazdy, żeby nie było. Gdzieś tam na rozjazdach chyba będzie najlepsza opcja, bo te sztywne są, mówię, powstają takie, kurde, że tak powiem, kwadratowe, kwadratowe zakręty i to mi się bardzo nie podoba. Więc wydaje mi się, że one będą najlepsze na, przy rozjazdach, gdzieś tam, żeby delikatnie je tylko skręcić i żeby sztywno się trzymały, nie? Więc sobie je zostawię, zostawię je na później. Mam ich cztery, pięć sztuk. Raz, dwa, tak, cztery sztuki mam takich właśnie tych sztywnych. No i potem sobie te sztywne, jak tutaj poprowadzimy tor tam, znaczy poprowadzę tor tam dalej, żeby mogła lokomotywa zjechać. Tu chyba będzie stacja z tej strony. Jeszcze jej dobrze dokładnie nie zaplanowałem, ale na razie puszczę tory dookoła. Tory nie będą przyczepione, przyklejone ani nic. O, więc Zostaną tylko przyczepione na gwózdki i zalane z góry, e, zalany zostanie z góry korek, nie? Klejem razem z, z szutrowaniem. Bo nie chcę ich normalnie zalewać w całości, no, przyklejać ich nie chcę po prostu. I to chyba będzie najlepsze rozwiązanie, że je po prostu do korka doleję. Jak będę chciał sobie je rozłączyć, to po prostu tutaj sobie, sobie odłączę, tu odłączę i całe z korkiem zdejmę. Korek nie będzie też przyklejony, nie? Żeby nie było. Dobra, podkłady jeszcze kupiłem. Pod ten korkowe, pod tory dzisiaj, wczoraj w sumie, przedwczoraj nawet. Siódemaka, tu jest sześć sztuk, czyli mam dwanaście, czyli to ma trzy metry jest ogólnie tego, nie? Całe moje koło ma dookoła dziesięć. Po dwa i pół z każdej strony. Mam taki kwadrat dwa i pół metra na dwa i pół. Na dwa i pół i dwa i pół, więc z tego wychodzi, teraz tutaj mam sześć metrów, nie? Czyli jestem w połowie, czyli na pięciu metrach w sumie w rogu. No to reszta powinno starczyć akurat na dwa, na dwa tory do końca, ewentualnie jedno dokupię, nie? Jak nie, no to zobaczymy, co tutaj, z, co tutaj będzie z lewej strony. O, tutaj. Już Wam pokazuję, jak przyjdzie ta decha, nie? Żeby ją sobie tutaj wczepić. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Ale wydaje mi się, że chyba będzie ok. Dobra, co do tego tutaj. Trzeba teraz tak. Teraz by trzeba było sobie to wymierzyć, nie? Znaczy tu już jest ogólnie wymierzony ten kawałek. Już miałem je przyczepione prosto na, na gwózdkach już w tamtą stronę całe. Ale od, odczepiłem teraz po to, żeby korek dociąć, nie? I teraz muszę sobie po prostu szerokość tutaj korka złapać. Z tej strony bynajmniej. I jeszcze tu odmierzyć odległość od dechy, nie? Żeby nie było, że jest coś źle i żeby było mniej więcej tak samo. Mniej więcej tak samo, zaczynając od tego momentu. Sobie gwozdkiem zaznaczyłem i tu jest na dziesięć i pół centymetra. Widzicie? I tu już muszę układać do podkładu, tak? Czy do szyny, bo już nie pamiętam. Do szyny. dziesięć i pół centymetra do szyny. I teraz muszę, będę musiał je tak poukładać na dziesięć i pół centymetra do szyny. Ale zanim to zrobię, to sobie najpierw korek przypnę na, na te, na te dziesięć centymetrów, nie? Dobra, to pójdę sobie z drugiej strony. Sobie to odmierzę, żebyście, kurczę, się nie nudzili. Ja sobie to przyspieszę, a wy sobie to obejrzycie potem ładnie. Tylko nie będę wam pokazywał, jak ja to tnę, bo to jest nudne, nie? Przecież. Dobra. Będę mówił, będzie mnie słychać, ale nie będzie widać, jak tnę. Chyba że chcecie. No dobra. Wezmę. No macie, zobaczycie już, co zrobiłem w sumie. <laughs> O, popatrzcie sobie, możecie, stoi sobie, nowy nabytek stoi tam w ręce. Z tyłu schowany.
Także jest y, fajna sprawa. Tutaj stoi sobie tysiąc sto, tysiąc dwieście lokomotywa holenderska. Teraz tak, to ma trzynaście. Na pewno będę miał tu prosto z tej strony, prawie prosto, ale to się nie liczy, to nie, nie trzeba nic kombinować. Po prostu widzę, że tu jest bardzo brzydko i to sobie zaraz po prostu odetnę pod kątem prostym. Wziąłem przed chwilą nożyk ze sobą i już go gdzieś pierdykłem. Jest, dobra. Zrobię prosto na górnej linii i równo razem z tymi tutaj liniami, co mam na podkładce, polecę po prostu na prosto, żeby już się żadnymi liniami długopisami nie bawić. O, i teraz mam ładny kąt prosty. I teraz ta strona jak jest prosta, a widać, że chyba w miarę jest prosta. Tu jest jeden balonik jakiś taki widzę tutaj odstający, tak, dokładnie, ten kawałek trzeba tu stąd zabrać. Ok, i teraz jest linia prosta. Tak, teraz jest ładnie. I teraz dziesięć centymetrów szerokości poodmierzać i zrobić ładny wjazd na dziesięć centymetrów. Czyli tak, tu dyszkę, tu dyszkę i tu zaznaczam dyszkę i jeszcze tutaj i ostatnia na końcu linia, ale też będę musiał wyrównać. To zaraz sobie to zrobię. Czekam, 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 czekam na ciebie. Dobra. I teraz tutaj. Ciach nie ma. Ok. I teraz muszę wziąć coś dłuższego. Miałem taką listę buchę fajną gdzieś, ale zaraz ją znajdę. Żeby się, żeby sobie po kawałku nie jechać, no bo to w ogóle nie będzie potrzebne. Takie, o, dobra, mam dechę. O, tutaj. Teraz sobie to przekręcę. I sobie na dyszce położę i polecę według dechy, nie? O, dobra. I to by było dziesięć, dziesięć, dziesięć. Dobra, i to jest na dziesięć centów. Teraz to trzeba podłożyć pod tory. O, ładnie poszło. <laughs> Stary kawałek korka z, z drogi zaplanowanej na H zero. No niestety nie będzie H zero. Nie mam miejsca. I tak już się trochę posprzedawało, także lecę dalej. Niestety, no muszę, żeby kupić sobie N-kę, to sobie, wiecie, zostawię sobie to, co fajne. No bo nie powiem, że nie. Może kiedyś się zachcę H zero zrobić, no czemu nie, zobaczymy.
Odpaliłem i jedzie, będzie testowanie. Dobra, czekajcie. Bo mi tutaj korek przeszkodził w jeździe. <laughs> Położyłem na tory. Moja wina. Jedzie. Jedzie do Was tysiąc sto. O, widzicie? Ładnie wjechał. No i pięknie. Teraz się cofnę do zwrotnicy. Wam tutaj zrobię większy ten, ten zakręt, podgląd. Ale już widzę, że wszystko będzie chyba w porządku. Teraz przerzucę tor. Czekajcie. To jest ręczne przerzucanie na razie. I pojadę na drugi tor wjadę. O, jak on właśnie ładnie, tak delikatnie, równo skręca, że nie będzie z tym problemu. I właśnie o ten efekt mi chodziło, nie? Tak jak w realnym, w realnym życiu prawie, prawie, nie mówię, że tak samo, tylko mówię, że prawie, że on sobie właśnie ładnie bierze ten łuk, nie? Tak jak trzeba. Także powinno być ok, moim zdaniem. Teraz cofeczka zrobimy. Zobaczcie, jak te wagony się ładnie układają. Że nie ma tam żadnego z nimi problemu. Także fajnie jedzie. Dobra. Teraz trochę lepszy efekt. Powiedzmy trochę szybciej. I powinno fajnie zadziałać. Zaraz, tak mi się wydaje. No, ładnie, ładnie wjeżdża. Nie wolno od razu tak dawać mu wciry, bo świeży, świeży silnik ma. Niedotarty silnik ma i dlatego gdzieś może czasami zrobić skok napięcia za duży, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wjadę teraz składem, sobie popatrzycie, jak to tutaj będzie wjeżdżać ładnie. Tylko tory zabiorę, bo teraz będzie kolizja, wypadek. Dobra.
No i ładnie jedzie, nic się tutaj nie, nic nie wężuje chyba, nie? Sprawdzimy, czy tu wężykuje. Nie, jest ładnie, prościutko. No delikatnie tu może. Ale to do przesunięcia, nie? Ok. I teraz sprawdzę ten tor. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Dobra. Na zwrotnicy jeszcze nie wyjechał, teraz wyjechał. Teraz sobie przełączę ciach na zwrotnicy i wjadę sobie na ten drugi. Uwaga, z góry popatrzę, jak coś to złapię. Może się uda. Dobra, też nic nie wężykuje. Teraz sobie go wolno puszczę. Idealnie. Idealnie równiutko. Zakręt też bierze idealnie. Kąty między wagonami też super idealne. Dobra. To takim fajnym akcentem podjadę Wam tutaj super turbo. Sobie może lokomotywę bliżej zobaczycie. Lub niżej trochę. O. Takim fajnym akcencikiem sobie dzisiaj skończę. A czemu nie, bo mogę. O. Nawet wam podjadę tysiąc setą. Holenderska lokomotywa. Zrobię taki przykładowy peron. O! Zobaczcie, jak to fajnie wyglądało. Nie lokomotywa chciałem. O! Prawie się udało. No prawie. No na razie na analogu jest i dlatego tak działa. No i proszę bardzo. Tak by to wyglądało, nie? Także jak coś, to narazka. Do następnego, cześć.